How could you be so heartless?
Hej, siemaneczko, mordeczki, witam was bardzo serdecznie na takim piątkowym vlogu. Tak, piąteczek, piątunio, piąteczek, weekendu początek. Chcę wam powiedzieć, że naprawdę ja się bardzo się cieszę, że jest piątek, bo weekend, właśnie teraz jest godzina 14:59, jak to nagrywam. Wróciłem przed 15 ze szkoły, bo po prostu autobus szybciej przyjechał i jestem szybciej w domu. Do mordy chcę wam powiedzieć to, że zostawcie łapkę w górę, tak, zostawcie łapkę w górę. Sorry za tamto, no ale tam ja jestem koło, wiecie, że ja mieszkam na wsi, mam koło siebie chleb, to nagrywam koło chlewa, to jak ten, no nagram jeszcze drugie ujęcie do tego vloga, bo chcę wam powiedzieć to, że ja właśnie wróciłem ze szkoły, jak widać, bo plecak mam na sobie. Tak wróciłem ze szkoły, mój brat dopiero tam wróci o 16:40, do godzinę jeszcze mogę bez brata być w domu XD, a potem przyjedzie i ten, ale dla mnie to nic. Ja tam nie przejmuję się hejterami, bo hejterzy to są kurna takie osoby, które po prostu mają ból dupy, kurna, za przeproszeniem, kurna, o mój kanał, kurna, sobie lepiej wyzywać, a nic nigdy nie osiągnęły te osoby. I ja w ogóle dzisiaj wrzuciłem odcinek z Rocket League'a i już 4 łapki w górę, albo 5 chyba tam jest tam. Ja wiem, do niektórzy jeszcze są byli tam w szkole, no ale wrzuciłem film z Rocket League'a, chyba o 20 go wrzuciłem, a tam koło pierwszej w nocy się wrzucił, bo wczoraj wrzuciłem ten film o 20 chyba, tak o 20 tam poszłem wrzucić ten film. No i co, widzimy się za chwilę w następnym ujęciu.
A few moments later.
Ja chcę wam to powiedzieć, że naprawdę ja jestem koło chlewa, bo widzicie, ja mieszkam na wsi, do kurde, sorry, tam słyszeliście krowy, ale po prostu mieszkam na wsi, nawet widać po tym, bo kurna każdy tam chyba youtuber, no znaczy nie każdy mieszkał na wsi, ale pamiętam, tam każdy tam mieszkał na wsi, nawet są takie kontenty rolnicze, ale nie jestem rolnikiem, tylko po prostu nagrywam tutaj, bo po prostu chcę wam powiedzieć, że to jest taki piątkowy Vlog, tak, piątkowy vlog to jest na mój kanał, dzisiaj go nawet wrzucę albo jutro. Tak, to jest piątkowy vlog, jeżeli taki vlogasek wam się spodoba, to strzelcie łapkę w górę. Tak, strzelcie łapkę w górę, bo to będzie bardzo motywowało. Tak, będzie mnie bardzo motywowało. Może zrobię wam takie ujęcie tego, koło gdzie ja jestem. Wam zrobię takie ujęcie krótkie, może z minutę albo z 30 sekund będzie trwało. No po prostu jestem takim youtuberem, który wychował się na wsi. No naprawdę jestem z tego dumny, bo chociaż nie jestem jak miastowy, ja chociaż nie wyzywam wsi, bo jestem dumny, może ja tam nie jestem takim wieśniakiem, bo nie zachowuję się jak wieśniak, to mam nadzieję, że taki film wam się spodobał. Ja wam pokażę moją okolicę koło mojego domu. No to widzimy się na następnych vlogach na moim kanale.
A few moments later.